Moi drodzy, zanim wręczymy dyplomy wzorowego ucznia, chciałabym Wam wszystkim przypomnieć, kim może być wzorowy uczeń i kto może nim zostać. Posłuchajcie. Wzorowy uczeń odpowiedzialnie i solidnie wywiązuje się z powierzonych zadań i obowiązków. Wykorzystuje w swojej pracy maksimum swoich możliwości, jest pracowity i wytrwały. Jest zawsze przygotowany do zajęć szkolnych i aktywnie bierze w nich udział. Systematycznie uczęszcza na zajęcia, a ewentualne nieobecności i spóźnienia ma zawsze usprawiedliwione. Aktywnie i chętnie bierze udział w życiu klasy i szkoły. Zawsze przestrzega zasad kulturalnego zachowania. Jest koleżeński i potrafi zgodnie współpracować w zespole. Potrafi panować nad własnymi emocjami. Dba o czystość i estetykę swoich zeszytów, książek i przyborów szkolnych. Utrzymuje w idealnym porządku swoje otoczenie. Mam nadzieję, że nagrodzimy bardzo dużo dzieci dyplomami wzorowego ucznia. Ci z Was, którzy zostaną wyczytani, poproszę o wystąpienie tutaj na środek i pani dyrektor wręczy Wam dyplom wzorowego ucznia.